Już niedługo Dzień Kobiet, dlatego z tej okazji postanowiłem przygotować coś naprawdę wyjątkowego, a będzie to przepyszny domowy makaron z krewetkami oraz z czerwonym pesto. Jesteście gotowi? To zapraszam na przepis. Na samym początku muszę przygotować swój domowy makaron i jest to naprawdę bardzo proste, bo potrzebna nam tylko będzie do tego mąka, mąka pszenna. Robimy sobie taką, taką dziurkę i wbijamy do tego jajka. Na sto gramów mąki ja dodaję jedno jajko. Mam tutaj dwieście gramów mąki, więc wbijam do środka dwa jajka. Muszę pomieszać te jajka, które mam tutaj i delikatnie wprowadzam mąkę. O, spójrzcie, jak tutaj się to wszystko ładnie miesza ze sobą. I kiedy ciasto nam już zgęstniało, teraz jest dobry moment, żeby dodać oliwę z oliwek. Dosłownie pół łyżeczki. Zagniatamy sobie to wszystko nożem, a następnie rękami na blacie. Ta mąka teraz musi wchłonąć te wszystkie mokre składniki. Ciasto mam już zagniecione, jest elastyczne, fajne i mięciutkie, ale ono dalej musi sobie odpocząć, więc wezmę, odstawię je na jakieś dwadzieścia minut, nawet do pół godziny. I nie musimy takiego ciasta wkładać do lodówki, możemy sobie je spokojnie odstawić z boku, niech ono sobie posiedzi, a w tym momencie przygotujemy fantastyczne pesto. Do mojego pesto użyję sobie orzechów, w moim wypadku będą to płatki migdałów. Tylko pamiętajcie, że jeżeli chcecie, żeby wasze pesto miało więcej smaku, to musicie te płatki podprażyć. Ja ponadto podprażam sobie jeszcze tutaj czosnek i na suchej patelni delikatnie prażę. Do mojego blendera dodaję kilka koktajlowych pomidorków i następnie bazylię, świeżą bazylię. Mm. Pamiętajcie, że to pesto nie musi być takie mocno zmielone. My tutaj chcemy mieć naprawdę bardzo dużo wyczuwalnych kawałków świeżej bazylii, pomidorków oraz orzechów. No i oczywiście parmezan. A następnie wlewam dość dużą porcję oliwy do naszego pesto. I na samym końcu dodaję pieczony czosnek oraz moje orzechy. Wszystkie składniki mam już gotowe, więc teraz wystarczy włożyć mój blender i zblendować wszystko na taką delikatną masę.
Takie świeże pesto jest już gotowe, a teraz przejdziemy do naszego makaronu. Spójrzcie, jakie to ciasto jest fajne, delikatne. Mm. Mam tutaj oczywiście maszynkę do makaronu, ale na samym początku delikatnie ukształtuję sobie o to ciasto wałkiem. Wkładamy. O. I spójrzcie, z tej strony wychodzi nam to ciasto. I to ciasto jest ugniatane w ten oto właśnie sposób. I jak już dwa razy przejechaliśmy na siódemce, to zmieniamy na szóstkę i znowu dwa razy. I tak robimy aż do grubości numer trzy. Makaron jest już gotowy. Wygląda naprawdę fantastycznie. Spójrzcie tylko na to. Wow! Tniemy nasz makaron. Mamy tutaj dwie grubości. Ja wybrałem sobie tą grubszą. Zobaczcie, jaki fajny wychodzi. Piękny, idealny, równiutki. Podsypmy go też sobie troszeczkę mąką. I spójrzcie, jak on wygląda. Hop. I taki makaron możemy albo od razu gotować, albo możemy go też wysuszyć. Pamiętajcie, że taki świeży makaron gotuje się bardzo i to bardzo szybko. Wystarczy dwie trzy minuty i on będzie gotowy. Tylko muszę dodać dość dużą ilość soli. Tak jak powiedziałem, dwie trzy minutki, nic więcej. A na samym końcu główny składnik. Oczywiście taki makaron możecie sobie zrobić z kurczakiem, ale to jest wyjątkowy dzień. Dlatego ja postanowiłem wykorzystać krewetki, które oczywiście znajdziecie w Polomarkecie. Krewetki Master Fish. I na nagrzaną patelnię od razu wrzucam masło. I kiedy masło się roztopiło, wrzucam moje krewetki. I to jest naprawdę bardzo szybkie danie, bo w tym momencie mamy przygotowane nasze pesto. Makaron jest już ugotowany, więc takie krewetki potrzebują tylko kilka chwil. Doprawiam je oczywiście solą, świeżo zmielonym pieprzem. O, już widzę, że krewetki są prawie gotowe, więc mogę dodać do nich mój wcześniej ugotowany makaron. Pesto dodaję na samym końcu i mieszam to wszystko z naszym makaronem. Nasze danie jest już gotowe, więc pora wykładać nasz makaron. Spójrzcie na to, jak to ładnie wygląda. To pesto idealnie łączy się z tym makaronem. Mamy tutaj te krewetki. Hop, dokładam tutaj odrobinę rukoli.
I na samym końcu dodajemy nasze krewetki oraz resztę sosu, który powstał nam na tej patelni. Ja sobie jeszcze to wszystko doprawię delikatnie parmezanem, odrobinę oliwy z oliwek i oprószę to wszystko świeżo zmielonym pieprzem. To jest mój polomysł na fantastyczny makaron z krewetkami. Idealny do przygotowania na Dzień Kobiet. Ja się z Wami już żegnam i życzę smacznego. A po udanej kolacji przyszedł czas na coś słodkiego. Panowie, nie zapomnijcie o prezencie dla waszych kobiet. W tym tygodniu w Polomarkecie znajdziecie bardzo dużo słodkości.